Dzień dobry, Monika Laskowska, T V Reklama, Gala M M A V I P dwójeczka. Jest ze mną ŻUROM Andrzej. Mm, ale najpierw jak się czujesz?
Co poszło nie tak? Czuję się dobrze. Myślę, że pokazaliśmy walkę wieczoru. Obaj pokazaliśmy charakter i że złe emocje. Antykonfident podziękował mi po sportowemu, ja jemu, bo pokazaliśmy charakter w oktagonie. Myślę, że to była najlepsza walka dzisiaj. Inne walki później skomentuję. Ja się bałem tego, co się stało, czyli M M A się nie da nauczyć w ciągu dziewięciu tygodni. Złapał mnie na dźwignię. Czułem, że odpływam i dlatego odklepałem już odruchowo, bo po prostu no już za chwilę bym zemdlał. On mnie dusił już bardzo długi okres czasu, nie było tak, że ja się przestraszyłem, tylko taki był już odruch, że ja po prostu straciłem przytomność. Co widzieliście, że musiałem długo dochodzić do siebie, żeby wstać po tym.
Mhm. To co poszło nie tak? Który to był moment?
Znaczy moment, słuchaj, pierwsza runda była wyrównana. Pokazałem charakter, że w stójce jestem lepszy, tak uważam. On mnie tam próbował kopać, ale ja się uczyłem, szyb... Te, też go zaskoczyłem, że byłem szybki, że te obrotówki nie wchodziły. Pokazywałem mu dawaj, dalej, dawaj, dalej. Też parę razy noga moja weszła. Parę razy odczuł, też krwawił, bo go ładnie podbródkowym, z tego co pamiętam, trafiłem. Potem zmieniłem pozycję na prawą, co go też zdziwiłem i go prostym wypunktowałem. No i zaczął się tak już mnie obawiać, bo czuł, powiedział, że czuł tą moją siłę.
Mhm.
Ale potem druga runda i zabrakło mi z tego, co trenerzy mówili, dwadzieścia sekund, żebym przetrwał do trzeciej rundy. No ale nie takie kozaki jak ja, jak już jest duszenie, on cały czas zaciskał, wiedział co robi. To ja już czułem, że już nie mogę, że duszę się po prostu. No i odklepałem, nie? I przegrałem zasłużenie, więc uczciwe sportowe zdrowie twoje antykonfident, bo wygrał po prostu lepszy, w M M A jesteś lepszy, ja muszę jeszcze trochę poćwiczyć.
Mhm.
I, no i wygrałeś po prostu, no.
czterdzieści kilo różnicy. Mm.
Co było widać w stójce?
Trzeba było właśnie wykorzystać tę przewagę.
No, jeśli widziałaś, wykorzystałem, że raz to też prawie pofrunął z oktagonu, bo dostałem takiego...
Ale mi łatwo mówić, bo siedzę tu.
No ale było widać, chyba widzowie widzieli, że raz uczył mnie z bioder wyrzucać trener, tylko raz na boku usiadł, nie mogłem za bardzo go wyrzucić, potem już kombinowałem, te ciosy cały czas leciały. Jak pokazałem, nie jak Tomek Ci, którego nie pozdrawiam, bo się żenująco zachował do, do, do Pudziana, bo jak się melanżuje cały czas, to się nie ma wydolności, to wszyscy obstawiali, że to będzie pierwsza runda, on tylko leżał, dostawał te baty, a to jest jego życie prywatne. Jak tak podchodzi do walk, no to niech tak podchodzi. Tak samo psychotrop wielki kozaczył do Ryśka Szczęki, przegrał. Wszyscy co kozaczyli, to przegrali, tak samo rolnik. A ja pokazałem, że do końca walczyłem i jestem z siebie dumny i hejterzy mogą se hejtować, ale myślę, że jeśli sam mój przeciwnik, którego mamy złą do siebie krew, mi podziękował za walkę, ja jemu, no to chyba najwięcej świadczy, że sport po sportowemu pokazaliśmy charakter i walczyliśmy do końca, tak? On też myślę, że jakby dostał na szczękę jeszcze raz, co tam raz odczuł, że już mu krew poszła, był osłabiony, to też sam powiedział, że już odpuścił ze mną wymianę, bo czuł, że to się źle skończy, więc zrobił to parę razy, mnie próbował obalić, udało mi się, udało mu się przy ostatnim razie. No i po prostu mnie zaczął przyduszać, udusił mnie i wygrał. No tutaj, ja tutaj nie mam żadnych jakichś wytłumaczeń, bo to bym był farmazon z mojej strony, tylko po prostu wygrał technicznie, udusił mnie I chwała mu za to, był lepszy.
Zostawmy hejterów, niech żyją swoim życiem. Chciałam zapytać jeszcze, czy zaskoczył cię czymś e, antykonfident? Oprócz tego, <laughs> oprócz tej dźwigni duszenia?
Nie zaskoczył mnie w sensie to, co mówił, tą wydolnością fizyczną, bo nie do, nie do, że walczy mniej, ale jest silny, te ręce ma bardzo silne, ale to słuchaj, mam paru kolegów ciężarowców, co są też, mam trenera Guśka Białasa, który jest niski, ja myślę, że tego antykonfidenta by poskładał w jednej rundzie, bo ma takie kopyta. Pozdrawiam, tam stoi, kurde, ja miałem z nim sparingi podobne, to po prostu ja nie mogłem się ruszyć, nie? A tu antykonfidenta wystrzeliłem jak z procy, jeszcze mu kopa dałem na odchody w powietrzu, więc to było widać, że ta energia, ale potem, ale potem już po prostu odcięło mnie, więc myślę, że tak, zaskoczył mnie, zaskoczył mnie tym, że myślałem, że dużo gada, dużo gada, a tam będzie troszeczkę się obawiał. Widziałem parę razy to jego spojrzenie, że był zdziwiony, jak się nadział na moje ręce i, powiedział, i potem powiedział, że, że w walce w stójce odpuścił i tak samo myślę, że ja pokazałem charakter, muszę tą walkę jutro sobie zobaczyć.
Były i obroty, powiem, że naprawdę walka, działo się dużo.
Myślę, że było obroty to, że dla widzów było to fajne, że leży chłop i, i, i drugi go oprawia, a ja nie leżę i nie patrzę, ani się zasłaniam, nie klepię, tylko jest cios za cios, cios za cios, że sędzia nie mógł przerwać walki. Ja to obiecałem wam i myślę, że to pokazałem jaja w oktagonie, że dostając, dostając cały czas oddaję, cały czas oddaję, bo tak jestem wychowany, nie? Tak jestem wychowany i odklepałem, bo już po prostu inaczej odpłynął, nie? Mogłem sobie nie odklepać, mogłem zemdleć, ale to był taki odruch bezwarunkowy, że już po prostu już nie wiedziałem, co się dzieje, już mi się jego twarz zamazywała.
A słyszałeś narożnik?
Już tak głucho było, wiesz, ja to ucho, jak byłaś na tym, cały czas to ucho po punchdownie, po tym bonusie, ale chyba to teraz jak widziałaś, to udowodniłem, że ta szczęka z tym bonusem dzisiaj też pokazałem, bo było tam parę mocnych ciosów i, i jutro pewnie będzie mnie bolało, ale pokazałem, że pokazywałem mu, da, dawaj dalej, taka adrenalina, adrenalina była, że była wymiana, ja nie pokazywałem, trochę mnie tam coś zabolało i dawaj dalej, lecimy, lecimy, lecimy i myślę, że to się ludziom podobało. Żałuję, że do trzeciej rundy nie wytrzymałem, bo mogłoby to się inaczej skończyć, bo to duszenie też go dużo, dużo go by kosztowało i ta trzecia runda mogła być ciekawa, bo już oboje nie mieliśmy sił, nie?
Gdybyś miał coś zmienić, to co byś zmienił?
Zmienię na pewno to, że będę miał dłużej czas. Ta, ten, Jac, ten Jackiewicz to się wam nadaje, to innym razem powiem wam, że jestem załamany, chłop przyjechał z Gdańska, trener tam siedzi załamany i mówi, nigdy więcej ten Żuromski.
Trenerze!
<laughs> Nie, my was wkręcamy, jest przed północą. Sorry, bo już woli się śmiedać szczęka. Nie, jestem ze sztabu trenerskiego bardzo zadowolony, pozdrawiam Dariusza Sęka, nie przyjechał tylko dlatego, że tutaj warunki oktagonu M M A V I P dwa pozwalały, żeby było dwóch trenerów. Przyjechał Gusiek Białas, przyjechał trener w szacunku do mnie Jackiewicz z Gdańska i ja myślę, że to, co mogłem przez dziewięć tygodni pokazać, to pokazałem jak najbardziej. I, i jestem dumny, że taka walka była i że to była naprawdę walka wieczoru. Zasłużyliście, że było to niby walka frikowa, ale była walka sportowa dwóch chłopaków z charakterem. I te złe słowa, mam nadzieję, sobie wyjaśnimy, spotkamy się na żywo, ja mu udowodnię swoje racje, on swoje, nakręcimy jedno wideo na żywo, jeśli ja mu podaję pomocną rękę, on mnie przeprosi za swoje wyzwiska, ja mu powiem też co i jak, to myślę, że ci ludzie tam, co mnie atakują, te hejtery tam dalej, to ja mu pokażę, kim są te osoby, że on nie ma racji i po prostu powiela kłamstwa ludzi, którzy chcą mi zaszkodzić.
Andrzej, chcesz rewanżu?
Każdy sportowiec by chciał, tylko za jakiś czas, bo na chwilę obecną przygotowuję się do Kazika Kartel Klimat. To będzie o wiele cięższa, uważam, walka, ale tak jak powiedziałem kiedyś, widzicie, możecie trzymać mnie za słowo. Do tej walki mam teraz czas do września, października, bo podpisałem kontrakt na parę walk w M M A V I P u Marcina Najmana. Marcin chyba i jego wspólnicy zauważyli, że mam charakter nie tylko na internecie, tylko, tylko w życiu, w walce, w życiu prywatnym, więc cieszę się, że mam taki kontrakt na parę walk zrobionych. I teraz będę walczył z jeszcze cięższym przeciwnikiem, bo Kazik Carter Klimat pokazał, że pięć lat mówi ponad boks. I co mi się podobało, to nie są moje słowa, dopiero jego wywiad zobaczyłem wczoraj, że powiedział, że po sportowemu tak dalej, że ja wytrzymałem ciśnienie tej Belgii i on czeka na walkę ze mną, więc Kazik, masz tą walkę i obiecuję ci się, przygotuję się jeszcze mocniej niż do walki z Antykonfidentem, bo będę miał po prostu więcej czasu i myślę, że dwanaście, trzynaście czy piętnaście tygodni to naprawdę już można wiele zrobić, szczególnie, przepraszam, z wydolnością.
Mhm. Mhm. E, co teraz będzie? Impreza?
Ja jestem poważny facet, miała być impreza.
A poważni faceci też imprezują.
Nie, no to ja imprezuję dzisiaj, tylko powiedziałem, miałem dwa, dwa schematy. Jeśli wygram, to imprezuję ostro, bawimy się. Jeśli przegram, to ekipa, która tu przyjechała, prawie piętnaście osób, e, też się bawimy, ale ja się bawię spokojnie, czyli zamiast wódki wypiję z dwa, trzy piwa, żeby pójść spać, oni tam się pobawią, ale myślę, że są ze mnie dumni, że dałem taką walkę, bo jakbym był lamusem, to mnie kurę tam waliłem, od razu odklepał i by były wszyscy gwizdy, a tutaj nikt nie gwizdał, wszyscy myślę, się dobrze bawili i wy przed telewizorami tak samo i no i tyle, no co, wygrał, tak jak tu pokazuje twój ten time żurom, skończ pierdolić, przegrałeś, to już tak na koniec, tak, przegrałem, bo jestem prawie znokautowany, tak gadam, że już ledwo...
Też się bawimy. Jeszcze mocniej. Ale bardzo dobrze.
Dobrze, dobrze było, tutaj jest, prezes jest zadowolony.
Przestańcie, żurom jest... Przestańcie, żurom...
Andrzej, dobrze było, dobrze było.
Żurom jest na moim krzesełku, siedzi, tak że ja postawiłam te krzesełko.
Nie, do Murańskiego mnie starego nie proszę nie porównywać. Jestem, daliśmy dobrą walkę, koniec, tak. Tak jest. Time.
Super.
Andrzej, dziękuję ci bardzo. Andrzej, dziękuję ci bardzo za rozmowę i przede wszystkim dziękuję ci za świetne widowisko, za walkę.
O, o.
Życzę dużo zdrowia i szybkiego po- powrotu do treningu i do oktagonu.
Dziękuję. Myślę, że pokazałem charakter i kończę i mam nadzieję, że w następnych walkach pokażę jeszcze więcej i będzie to walka zwycięska tym razem. Zdrówka, trzymajcie się.
Dziękuję.
Gratulacje.